Dzień dobry, jest piątek, 27 maja, minęła godzina 14. Maria Zwierzyńska, zapraszam do studia Lotto. Wieczorem czeka nas przedostatnie majowe losowanie Eurojackpot. Warto zagrać, bo do zdobycia są gigantyczne pieniądze i tytuł Eurojackpot Milionera. Jako pierwszy w tym miesiącu zdobył go gracz w Świnoujściu z wygraną wartą ponad 1 200 000 złotych. W sumie w Polsce w Eurojackpot padło już prawie 60 wygranych o wartości minimum miliona złotych, a największa z nich była warta ponad 206 milionów złotych. Jakie pieniądze będą do zdobycia w dzisiejszym losowaniu, powiem Państwu za chwilę, a już teraz zapraszam na losowania Multi Multi oraz Kaskady. Na koniec programu podam Państwu numer Super Szansy. W Multi Multi każdy ma szansę znaleźć swój sposób na wygraną. Jeszcze dziś i jutro, typując 8 liczb, mogą Państwo wygrać o połowę więcej w tej samej cenie zakładu. Grając z plusem można wygrać 195 tysięcy złotych, a zwiększając stawkę nawet 1 950 000 złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 54, 44, 62, 38, 63, 56, 25, 68, 24, 29, 57, 80, 51, 69, 23, 12, 34, 76, 18 i liczba 15. Liczba 15 jest plusem.
Po wczorajszym losowaniu do grona Lotto milionerów dołączył kolejny gracz. Szóstkę wartą 2 miliony złotych wygrał gracz w Olszynie. Serdecznie gratuluję. W sobotę ponownie będą Państwo mieli szansę na miliony w Lotto. W puli na wygrane pierwszego stopnia znajdą się gwarantowane 2 miliony złotych. Natomiast w Lotto Plus do zdobycia będzie milion złotych. Przypominam, że aby grać o ten milion, wystarczy do zakładu Lotto dopłacić złotówkę. A w puli każdego losowania kaskady znajduje się prawie 300 tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden ma wartość 250 tysięcy złotych. Takie pieniądze dzięki kaskadzie zdobyło już 430 graczy. Pora na kolejnego zwycięzcę. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Wylosowane zostały liczby 1, 20, 6, 16, 5, 17, 12, 14, 24, 4, 13, 23. Gra Eurojackpot obecna jest w aż 18 europejskich państwach, ale wszyscy w nią grający, niezależnie od kraju, mają taką samą szansę na wygraną. Dziś do zdobycia jest 80 milionów złotych. Zasady gry w Eurojackpot są naprawdę proste. Wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. Co ważne, zakłady na dzisiejsze losowanie mogą Państwo zawierać do godziny 19. A przy okazji weekendowych zakupów nie zapomnijcie Państwo o zdrapkach. Wczoraj miała debiut nowa edycja zdrapki Premia, w której do zdobycia jest 6 głównych wygranych po 150 tysięcy złotych i wygrane niższych stopni, na przykład 18 po 4 tysiące złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 16 milionów 800 tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam Państwu wynik pierwszego dziś losowania Super Szans. Najpierw przypomnę liczby wylosowane w Multi Multi oraz w Kaskadzie. Zacznę od Multi Multi.
54, 44, 62, 38, 63, 56, 25, 68, 24, 29, 57, 80, 51, 69, 23, 12, 34, 76, 18 i liczba 15. Liczba 15 jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to 250 tysięcy złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu następujących liczb. 1, 20, 6, 16, 5, 17, 12, 14, 24, 4, 13, 23. Zarówno na losie kaskady, jak i kuponie Multi Multi znajduje się siedmiocyfrowy numer superszansy. Jeśli go Państwo aktywowali, to mogą zdobyć 2 miliony złotych. Trzeba tylko trafić wszystkie cyfry. W pierwszym dziś losowaniu superszansy padły takie oto cyfry. 2, 2, 0, 7, 4, 7, 6. Gratuluję wygranych. W Eurojackpot, tak jak większość gier Lotto, zagrają Państwo online na lotto.pl lub w aplikacji mobilnej. Pięciu graczy tytuł Eurojackpot Milionera zdobyło właśnie grając przez internet. Pora na kolejnych zwycięzców. Popołudnie w Studiu Lotto dobiega końca, ale widzimy się jeszcze dziś o godzinie 21:50 podczas wieczornych losowań. Życzę miłego dnia i do zobaczenia.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 80 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.